Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy sobotę, 28 sierpnia. Nagrywam dziś troszeczkę wcześniej, dlatego może być inne światło. Zobaczymy, jaki dzisiejszy dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku. Sobota, 28 sierpnia dla wszystkich znaków zodiaku. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Sobota, 28 sierpnia. Jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku? Najpierw standardowo zaczynamy od osób spod znaku barana. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku barana, tutaj karty pokazują jakieś drobne inwestycje. Jeżeli macie dzieci, to mogą być inwestycje właśnie w wasze dzieci. Tutaj karta też może mówić o tym, że w dniu dzisiejszym zechcecie właśnie wykonać jakąś taką pierwszą inwestycję w coś nowego. Być może będziecie w pewien sposób nie tylko inwestować, że tak powiem, środki finansowe, ale też na przykład swój czas bądź też zaangażowanie. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, tutaj natomiast karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym coś może być przed Wami skrywane, coś może być niejasne. Przez cały dzień możecie mieć takie wrażenie, takie odczucie, że coś Wam nie pasuje. Jeżeli chodzi właśnie o kwestię podpisywania jakichś ważnych dokumentów, to w dniu dzisiejszym starajcie się czytać je bardzo dokładnie. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku bliźniąt, tutaj natomiast karta pokazuje taki ogólny stan depresyjny. Może się wydarzyć w dniu dzisiejszym, że ktoś bliski waszemu sercu może wam wsadzić tak zwany nóż w plecy, ktoś może was bardzo zranić. Możecie właśnie odczuwać bardzo złe stany emocjonalne, możecie być psychicznie podłamani, może właśnie się wydarzyć taka sytuacja, która właśnie w ten sposób wpłynie na wasze ogólne samopoczucie. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym nie wytrwacie w swoich postanowieniach. Jeżeli coś dziś rozpoczniecie, to niestety prędzej czy później nie będziecie chcieli tego kontynuować. Tutaj karta pokazuje taką ogólną niechęć, jeżeli chodzi o dalsze podążanie w jakimś wyznaczonym kierunku.
Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, tutaj natomiast karta może wskazywać na przykład na jakieś dodatkowe źródło dochodu, dodatkową pracę. Karta też może mówić o tym, że w dniu dzisiejszym będziecie mieć na przykład trudność, jeżeli chodzi o dokonanie jakiegoś wyboru. Może się zdarzyć, że będziecie mieli dwie prawie że identyczne opcje do wyborów. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Panny, jest to bardzo dobry dzień na różnego rodzaju inwestycje finansowe. Może się zdarzyć taka sytuacja, że nagle dostaniecie jakąś właśnie propozycję, czy też zawodową, czy też finansową. Jest to bardzo dobry dzień dla osób, które na przykład szukają pracy. Tak więc w dniu dzisiejszym śmiało możecie wysyłać CV, a także jeżeli chodzi o niektóre branże, możecie się jak najbardziej umawiać na rozmowy kwalifikacyjne. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, tutaj natomiast karta pokazuje ogólną taką waszą wewnętrzną moc. W dniu dzisiejszym możecie poczuć, że jesteście zdolni nawet góry przenosić, że macie w sobie mnóstwo energii. Może się wydarzyć taka sytuacja, że będziecie w pewien sposób chcieli nad kimś zapanować, będziecie może chcieli użyć przeciwko jakiejś konkretnej osobie waszych wdzięków. Jest to bardzo dobry dzień dla osób na przykład, którzy są w stanie wolnym. W dniu dzisiejszym możecie, że tak powiem, kogoś zauroczyć, ktoś nie będzie w stanie się Wam oprzeć. Jeżeli chodzi o skorpiony, tutaj karta pokazuje kwestię oczekiwania. Karta może mówić o tym, żebyście w dniu dzisiejszym wykazali się cierpliwością. Jeżeli dziś podejmiecie pewne działania i będziecie liczyć na szybki efekt, no to niestety karta informuje, że na wszelkie efekty Waszych działań przyjdzie Wam dłużej poczekać. Mi bardzo często ta karta pokazuje takie drobne opóźnienia, jeżeli chodzi o różnego rodzaju środki komunikacji. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Strzelca, tutaj karta pokazuje jakieś kwestie rodzinne. W dniu dzisiejszym na przykład możecie się dowiedzieć o jakimś dziecku w rodzinie. Jest to bardzo dobry dzień dla osób, które na przykład starają się o dziecko. W dniu dzisiejszym większą wagę możecie właśnie poświęcać na przykład waszej matce, jakiejś starszej kobiecie w rodzinie. Jest to bardzo dobry dzień dla osób, które zamierzają na przykład założyć swoją własną działalność gospodarczą. Jest to ogólnie dzień, w którym zbieracie plony waszych wcześniejszych działań. Jeżeli chodzi o osoby stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać kobietę do stałego związku.
Jeżeli chodzi o koziorożce, tutaj karta wskazuje być może na taki dość nerwowy dzień, na jakieś kłótnie, nieporozumienia. Możecie mieć właśnie problem, jeżeli chodzi o Waszą komunikację, możecie się z kimś nie dogadać. Jeżeli właśnie w dniu dzisiejszym większość czasu będziecie poświęcać na jakiś przesył komunikacji drogą zdalną, to też upewniajcie się, czy wszystko wysyłacie, czy wszystko jest prawidłowo, czy na przykład nie popełniacie gdzieś jakiegoś błędu. Jeżeli chodzi o wodniki, tutaj karta pokazuje jakieś takie kwestie, które wiążą się z natłokiem informacji, z natłokiem wydarzeń. W dniu dzisiejszym ogólnie u Was może się bardzo dużo dziać. Jeżeli chodzi o osoby stanu wolnego, tutaj karta mówi o różnego rodzaju flirtach, romansach, tak więc śmiało możecie dziś wychodzić do ludzi. Jest to też dobry dzień na to, żeby na przykład założyć sobie konto na jakimś portalu randkowym. I jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym ważną rolę odegra przeznaczenie. Dziś muszą się wydarzyć pewne sytuacje, które były, że tak powiem, z góry Wam pisane. Karta informuje, że w dniu dzisiejszym Wasze życie może się odmienić o 180 stopni. Jest to też bardzo dobry dzień dla osób, które od czasu do czasu lubią sobie pograć w różnego rodzaju gry losowe. Też karta może informować o tym, że dziś będziecie mieć styczność z osobami, które, że tak powiem, z którymi mieliście kontakt w waszym poprzednim wcieleniu. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu. Życzę udanej soboty i zapraszam na jutro. Pa, pa!